Jak najwygodniej zaglądać na stronę Aresa? Kiedy widzicie przed sobą swój telefon, klikacie na Facebooka, otwiera się wasza strona główna. Kiedy na waszej stronie głównej znajdziecie post Aresa, możecie kliknąć na napis Na wózku Aresa. Wówczas zobaczycie to, co dzieje się aktualnie na naszej stronie. W kolejności chronologicznej. Na samej górze mamy ostatnie posty. Im niżej będziecie zjeżdżać, tym będziecie widzieć posty z rana, sprzed południa. Ważnym jest, żebyście polubili naszą stronę. Aby to zrobić, trzeba najechać na samą górę i kliknąć lubię to. Dzięki temu będziecie otrzymywać na bieżąco wszystkie informacje o Aresie.